Kolejny odcineczek z Brawl Starsowego Q and A. Siemanko widzowie, dzisiaj lecimy sobie z waszymi pytankami, podpowiadam na najciekawsze pytania związane z Brawl Stars, które mi zadawaliście. Jedno z nich dotyczy nawet końca naszej gry. I niestety jest to naprawdę dosyć poważny temat, którym dzisiaj między innymi się zajmiemy. Ale oczywiście pytanek będzie bardzo dużo i będą one bardzo ciekawe, więc oglądajcie wszystkie do końca, żeby żadnych nie przegapić. Jeśli nie chcecie, żeby Brawl Stars się skończyło, to zostawcie szybko łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Pokażmy siłę, że dalej chcemy, żeby Brawl Stars było na topie, no i żeby nigdy ta gierka nie zniknęła, no bo kurczę, co to by było bez Brawla. No ale dobra, tutaj jeszcze szybciutko wyświetlam powiedzmy nawet trzydziestu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak teraz zostawicie subika, to macie szansę być pokazani w kolejnym filmie, gdzie postaram się pokazać aż sześćdziesiąt osób, więc no jak chcecie tam być pokazani, polecam subskrybować. Lecimy szybciutko do pierwszego pytanka, mamy dzisiaj łącznie aż osiem. Przed tym tylko standardowo przypominam o wpisaniu kodziku torii w sklepie. Każda osoba, która wpisze mój kod i z moim kodzikiem na przykład zakupi sobie jakieś gemy lub inną fajną ofertę, zostanie pozdrowiona na moim odcinku. Na tego maila wysyłajcie nagrania lub screeny, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. Pytanko numer jeden, jak ci poszło nowe wyzwanie o Bibi? Wczoraj robiłem live'a, był to live na temat tego wyzwania, ale no jak nagrywam ten odcineczek, to dalej to wyzwanie jeszcze nie wyszło, a wy ciągle się mnie o to pytaliście już zanim to wyzwanie w ogóle wbiło do gry. Więc no nie jestem wam jeszcze w stanie odpowiedzieć, jak ono mi poszło, ale mogę wam zdradzić, że zagramy je dzisiaj na live'iku. Dzisiaj koło dziewiętnastej pewnie, dziewiętnastej piętnaście, może trzydzieści, odpalę wam live'a, na którym właśnie to wyzwanie z wami będę grał. Więc jak chcecie zagrać ze mną, o może z Idolką nawet sobie zagramy i ktoś z was nas dołączy, to wbijajcie na live'ika, nie może was zabraknąć. Z takich ciekawszych rzeczy odnośnie tego wyzwania, jeśli się je wygra, a na swoim koncie przed tym macie już odblokowaną Bibi, no to dostajecie pięćset monet, wow, świetna nagroda. No trochę szkoda, że nie jakaś lepsza, no ale chociaż to jest pięćset monet, zawsze coś. I mamy fajne ikonki gracza do zdobycia w tym wyzwaniu, więc no po prostu warto je zagrać. Drugie pytanko, czy to już koniec podcastów Time to Explain? No dobra, nie każdy z was pewnie wie, co to są w ogóle za podcasty, więc już śpieszę z wytłumaczeniem. Time to Explain to specjalna seria na oficjalnym kanale twórców Brawl Stars takich podcastów, czyli wywiadów, gdzie zawsze twórcy Brawl Stars występują i zapraszają jakiegoś jednego członka, jak na przykład youtubera, czy coś w tym stylu. I razem przez grubo ponad godzinę, czasem nawet ponad dwie godziny rozmawiają na różne pytania, które zadają im gracze, czyli my. Wrzucają na Twittera taki specjalny post, gdzie my gracze możemy zadawać im pytanka i oni właśnie wybierają najciekawsze i na nie odpowiadają i często właśnie w tych podcastach zdradzają nam, co będzie w kolejnej aktualizacji, jakąś jedną rzecz z niej. I możemy dowiedzieć się z nich wiele naprawdę ciekawych rzeczy odnośnie kolejnych update'ów. No i rzeczywiście warto wspomnieć o tym, że dawno takich podcastów nie było. Stąd domyślam się pewnie, że no wleciało takie pytanko, no bo rzeczywiście już parę dobrych miesięcy chyba ich nie mieliśmy. Czekajcie, Gdzie był ostatni podcast? Szukam, szukam i nie umiem znaleźć. Tutaj, pięć miesięcy temu, i to już naprawdę kupa czasu. No i odpowiadając na pytanko, mi się wydaje, że nie, że jeszcze cały czas te podcasty będą, tylko po prostu teraz twórcy wrzucają je troszkę rzadziej. Ale spodziewam się jeszcze w tym roku minimum jednego, a może nawet dwóch takich podcastów. Może jak już Dani wróci z wakacji, to wtedy jakiegoś nagrają, bo zawsze on w nich występuje. Czemu nie będziesz komentował finałów miesięcznych? O, kolejne bardzo często zadawane pytanko. Części z was już na nie odpowiadałem na live'iku, no ale nie każdy może słyszał. Już w tą sobotę i niedzielę będziemy mieli pierwsze finały miesięczne, jeśli chodzi o marzec. No i generalnie będzie to region Azji w sobotę i region Europy, czyli nasz region w niedzielę. Mamy tam do zdobycia fajne nagrody, ale o tym na pewno wiecie. No i zawsze jak to co miesiąc razem z Venim komentujemy dla was te finały miesięczne, ale wyjątkowo w tym miesiącu, w marcu niestety mnie zabraknie. No i dlaczego tak się stało, już wam tłumaczę, ziomeczki. Od razu mówię, że jest to wyjątkowa sytuacja i po prostu chcę wam o tym też powiedzieć, żeby no nie było, że olewam e-sporty, no bo ja zawsze uwielbiam komentować te finały i najchętniej to wszystkie bym je komentował, ale akurat tych marcowych niestety nie mogę, gdyż wypadł mi wyjazd. Na początku roku, gdy jeszcze nie mieliśmy podanych dat tych finałów, kiedy one będą, zarezerwowałem po prostu lot do Włoch. Chciałem tam między innymi zabrać ze sobą y, moją siostrę i mojego brata, bo oni nigdy nie lecieli samolotem i chciałem im zrobić taką niespodziankę. No i właśnie teraz w niedzielę, czyli w ten sam dzień, kiedy są finały w Europie, tam lecimy. Akurat tak wyszło, że w ten sam dzień właśnie grają finały i no nie mam już jak tego odwołać. Wiadomo, że gdybym wiedział, że wtedy są finały miesięczne, to bym zarezerwował na jakąś inną datę, no ale wtedy, gdy to rezerwowałem, to jeszcze nie wiedziałem. Więc no taka jest odpowiedź na to pytanko. Ale wiem, że Veni będzie robił z tego też live'a i na oficjalnej stronce Brawl Event też będziecie mogli to oglądać, dlatego no jak najbardziej komentarz po polsku i tak będziecie mieli. Kiedy dokładnie wejdzie nowy event Uno do Brawl Stars? No dobra, chodzi o ten specjalny event, który będzie już za niedługo w grze. Ehm, taka mini współpraca twórców Brawl Stars właśnie z Uno. Tak się składa, moi drodzy, że znamy już potwierdzoną datę tego eventu i dokładnie trzydziestego marca, e, czyli za no tak szesnaście dni mniej więcej, jak oglądacie ten odcinek, możemy spodziewać się eventu Uno w grze i wtedy on cały się rozpocznie, więc myślę, że nawet spoczko, e, jeszcze tylko kilka dni trzeba poczekać i ten event Uno będziemy mieli. Czy uważasz, że Brawl Stars jest już coraz bliżej końca? Mocne pytanie i coraz częściej dostaję takie pytania, co chyba nie świadczy za dobrze. Zresztą no każdy z was widzi, co się dzieje z Brawlem aktualnie i nie jest on w najlepszej sytuacji. Z dnia na dzień w Brawla gra niestety coraz to mniej osób, coraz mniej osób ogląda Brawl Stars na YouTubie, nie tylko polskim, ale też na zagranicznym. I taka tendencja spadkowa, jeśli chodzi o tą gierkę, jest już od paru dobrych miesięcy. Liczyliśmy, że jak wejdzie ta nowa aktualizacja, to ona trochę rozrusza Brawla i znowu będzie większy hype. Ale niestety ten większy hype był tylko w pierwsze dni wyjścia tej aktualizacji. Każdy wtedy rzucił się na nowe rankedy, no ale później szybko one też się graczom w miarę znudziły. No i niestety aktualnie Brawl Stars stoi na jednym z najgorszych miejsc, jakie miał w ostatnich czasach. Na pewno gierka ma duży problem i odpowiadając na to pytanko, Myślę, że to jeszcze nie jest koniec Brawl Stars, że jeszcze jakoś doczołgamy się do tego kwietniowego update'u, no bo w sumie takie najciekawsze rzeczy teraz z tej aktualizacji, co jest, dopiero są przed nami, między innymi ten event Uno, Prima Aprilis i tym podobne. No a w kwietniu mamy mieć już kolejnego Brawl Talka, więc może do tego kwietnia jakoś dotrzymamy, żeby to Brawl Stars nie upadło i wszystko będzie zależeć tym razem już na pewno od kolejnej aktualizacji. Jeśli ona będzie słaba, jeśli ona będzie nudna i szybko się znudzi graczom, to Brawl Stars naprawdę może już totalnie upaść. Że mało kto w ogóle będzie jej grał, że mało kto w ogóle będzie nas oglądał na YouTubie, jak to będziemy nagrywać. No i jest na to na pewno duże ryzyko, więc trzymajcie wszyscy kciuki za twórców Brawl Stars, żeby ten kolejny update był o wiele lepszy, mam taką nadzieję. Wybierz jednego skina z każdej rzadkości, którego chciałbyś mieć. No dobra, zaczynając od rzadkich przebrań, to nie mogę wybrać żadnego, bo już wszystkie mam. <laughs> Więc no niestety nie da rady, ale wchodzimy sobie w bardzo rzadkie. Mm, taki jeden skinek, który nie jest tutaj u mnie odblokowany, a chciałbym go mieć na swoim koncie. Dobre pytanko, muszę się chwilkę zastanowić, bo tutaj też bardzo dużo skinów mam, brakuje mi w sumie tylko sześciu. No i co, w sumie z tych wszystkich skinów to chyba jest to drewniany Stu, czyli Skolim, Ehm, gdyż no <laughs> jego nie mam odblokowanego, a on jest chyba najładniejszy z tych, których nie mam. Pewnie za niedługo go sobie kupię. Następnie przechodzimy do fioletowej rzadkości i tu już wybór no jest troszkę większy. Skinek z tej rzadkości, którego najbardziej chciałbym mieć, to koniec gry Poco. On był ostatnio w rankedach, nie udało mi się go trafić w rankedowym stardropie, więc w sumie pewnie prędzej czy później też go sobie kupię. Robi się coraz ciekawiej, bo przechodzimy do mitycznych postaci. Ehm, tutaj mam dwadzieścia dwa skiny na trzydzieści dwa, więc całkiem dużo. Wiecie co, tak tutaj się zastanawiam, że chyba byłaby to księżycowa Janet, bo ten skin mi się od zawsze mega podobał, mimo że nie jestem jakimś fanem Janetki. E, ewentualnie karnawałowa Mandy, ale raczej księżycowa Janet. I na koniec legendarne skórki. Kogo sobie tutaj wybiorę? A, no ja już wiem, upiorny rycerz Draco, bo do Draco w ogóle nie mam żadnego fajnego skina, a ten jest totalnym kozakiem. Napiszcie w komentarzach, jak to wygląda u was, jakie skiny wy byście najbardziej chcieli. Czy będziesz jeszcze nagrywał pisanie do pro playerów o one v one? No dobra, to jest taka w sumie legendarna seria na moim kanale. I tutaj wam ją pokazuję. Jeśli są jakieś osoby, które jakimś cudem jeszcze nie oglądały tych odcinków, to polecam sobie nadrobić, bo to są jedne z mocniejszych odcinków w historii moich kanałów. Pisałem tutaj do pięćdziesięciu lub nawet do stu najlepszych graczy na świecie Brawl Stars, czy zagrają ze mną one v one, albo czy dadzą mnie do znajomych, taka seria. No i sporo z nich mi odpisywało i udawało się z nimi czy to grać one v one, czy właśnie dodać ich do znaj. Generalnie czy nagram taką kolejną część? Możliwe, że za niedługo nagram. Planuję jeszcze jedną taką część nową w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym nagrać. Nie wiem w jakim dokładnie miesiącu, pewnie bardziej gdzieś pod koniec tego roku, ale postaram się coś takiego nagrać. Nie obiecuję, ale szanse są. Jaka współpraca byłaby twoją wymarzoną w Brawl Stars? Na podobne pytanko już parę razy odpowiadałem, ale ostatnio na Twitterze, jak sobie przeglądałem, znalazłem super koncept. Jak widzicie tutaj pewien ziomeczek Prime Sprout stworzył połączenie Brawl Stars z gierką Plants versus. Zombie. Gierka Plants versus. Zombie to jest gra, na którą naprawdę w dzieciństwie poświęciłem dużo czasu i mnóstwo w nią nawalałem. I tam mamy dużo fajnych postaci, jak na przykład taki słonecznik, czy nawet taki ziemniak wielki albo brokuł. No i to w połączeniu ze skinami z Brawl Stars to by było coś przekozackiego i chętnie taką współpracę właśnie bym zobaczył. A w tym odcinku to już na tyle, widzimy się dzisiaj jeszcze o szesnastej zero zero na kanale Torii trzy na odcinku, no i wieczorkiem na live'iku. Do zobaczonka, piona.